Już siemanko, z tej strony Maciek i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem w moim nowym mieszkaniu. Tak on się reprezentuje. Dzisiaj jestem z kolegami albo kuzynką. Ona tam siedzi i sobie coś ogląda. Będzie popularna na YouTube. Jeżeli film wam się spodoba, to nie zapomnijcie dać mi milion łapeczek w górę. To jest bardzo duża suma. Więc lecimy z tym filmikiem. Patrzcie, tutaj będzie mój pokój. Buu, dobra, jebajcie się. Kurde, gdzie jest światło? Ja tak długo. O, jest tu. Dobra. Oto jest moje stanowisko komputerowe. Bardzo fajne. One oczywiście jest. Tutaj ktoś sobie ułożył kółko i tutaj są zabawki. I będę właśnie na takim łóżku i tutaj mam takie coś fajnego. Jeżeli już będziemy. Tutaj mamy kuchnię. A ta Klara się gapi. Dobra. Tutaj telewizor. Tutaj jest oczywiście brat. Powiedz coś.
No, cześć.
Jeszcze.
Cześć, młody, stary.
Dobra. Nie, nie gapcie się na niego. Tutaj mam jeszcze taki ciężarek. Bardzo ciężki. Nie no, żartuję, on ma tylko oczywiście 5 kilo. Czekaj, to ja to odwrócę, czy nie? Tak, dobra. O, tak. Tylko że u was jest odwrotnie. Więc ja to tak pokażę i teraz będzie chyba fajnie. Nie no. Dobra. Tutaj nasz dywan. A tutaj lampki. Co tam oglądasz?
Kociaku.
Patrzcie. <laughs> Tak właśnie zrobię wam, jak nie dacie lajka. Nie chcieliście by tak. No dajcie łapeczkę w górę, proszę. Jeżeli ja się już z wami.
Zapomniałeś.
Nie, ja już pokazałem. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie łapeczki w górę. Pa, pa. Napiszcie w komentarzu. Nowy dom, to przypnę wam serduszko. Pa, pa.